Witajcie! Dzisiaj zajmiemy się twierdzeniem o reszcie oraz twierdzeniem Bezout. Twierdzenie o reszcie jest tutaj przeze mnie przedstawione na boku i twierdzenie Bezout również. Twierdzenie o reszcie jest to takie twierdzenie. Reszta z dzielenia, z dzielenia wielomianu w od x przez dwumian x minus a jest równa w od a. Co to znaczy? To znaczy, że wcale nie musimy takiego wielomianu dzielić, żeby dowiedzieć się, czy on się podzieli przez dany dwumian z resztą czy bez. Jeżeli podstawimy literkę a, czyli naszą liczbę, na przykład tak jak tutaj mamy w naszym nawiasie, pod wszystkie nasze x, które znajdziemy w wielomianie, w dowolnej potędze wielomianu, wówczas otrzymamy, jeśli wyjdzie liczba pięć, to będzie reszta pięć. Jeśli wyjdzie zero, to znaczy, że dzielił się bez reszty. Jeśli wyjdzie liczba na przykład minus osiem, no to znaczy, że musi wyjść minus ósemka w takim obliczeniu. Natomiast twierdzenie Bezout mówi tak. Liczba a jest pierwiastkiem wielomianu w od x wtedy i tylko wtedy, gdy dany wielomian jest podzielny przez dwumian. Czyli jeśli my wiemy, że taki wielomian dzieli się bez reszty, czyli na pewno w od tej a wyjdzie nam zero, to wiemy, że jest to pierwiastek wielomianu. Tak to wygląda, jeśli chodzi o te twierdzenia, a teraz je zastosuję. A więc popatrzmy. Mamy x minus a. I ja zapiszę tutaj te x minus a, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. X minus a. Popatrzmy, co jest w takim razie a. Gdyby tu było minus, to a byłoby dwójką, ponieważ jest przeciwny znak, oznacza, że nasze a jest liczbą minus dwa. I teraz, żeby stwierdzić, czy dany wielomian dzieli się bez reszty, czy z resztą, możemy podzielić taki wielomian przez ten dwumian, bądź też zastosować twierdzenie o reszcie, podstawiając literkę a w miejsce wszystkich xów. I ja tak właśnie to wykonać chcę. Czyli w od minus dwójki równa się. Uważajcie na wszystkie znaki. Minus jest. X zastępuje liczba minus dwa, ale popatrzcie, ja to robię w nawiasie, dlatego że cała liczba minus dwa będzie podniesiona do czwartej potęgi. Teraz dodać dwa przepisuję stąd razy x do trzeciej, czyli znów w nawiasie, żeby nie zagubić tego, że podnoszona jest cała liczba minus dwa. Dodać trzy razy i znów to samo, tylko już do drugiej potęgi tu wstawione. Dodać cztery razy minus dwa i dodać dziesięć. I teraz w od minus dwa.
To się równa. I teraz, żebyście się nie pogubili, nie pomylili w liczeniu. Najpierw wykonuję to działanie w nawiasie, czyli potęguję ten nawias. Minus dwa do potęgi czwartej, to jest minus dwa razy minus dwa razy minus dwa razy minus dwa. Mamy cztery minusy, co daje nam plusa. I mamy dwa razy dwa razy dwa, to jest osiem razy dwa, to jest szesnaście i jest tu minus, ostrożnie. Z nawiasu wychodzi plus, ale stoi minus, czyli mamy minus szesnaście. Teraz kolejny nawias. Minus dwa do potęgi trzeciej, tym razem mamy trzy minusy i minus pozostanie. dwa do trzeciej to osiem i razy dwa to szesnaście, a więc liczba minus szesnaście. Tym razem mamy minus dwa do potęgi drugiej, są dwa minusy, co powoduje, że będziemy mieć plusa, a więc mamy cztery razy trzy, czyli mamy dwanaście. Teraz mamy plus cztery razy minus dwa. cztery razy minus dwa to jest minus osiem i końcówka plus dziesięć przepisuję. Gdybyście mieli kłopoty, to ja to zawsze robię w takich kawałeczkach. Plusiki wolne i minusiki wolne, czyli nie stojące w nawiasach, oddzielają takie kawałki, w których ja coś robię. I popatrzcie, z tego kawałeczka powstało minus szesnaście, z tego kawałeczka również minus szesnaście, z tego kawałeczka powstało minus dwanaście, z kolejnego minus osiem i z kolejnego dziesięć. Teraz to jest tylko kwestia wyliczenia tego wszystkiego, co tutaj jest. Ja mam taką zasadę, tak mi jest łatwiej po prostu, że ja zliczam wszystkie liczby ujemne, a potem wszystkie liczby dodatnie albo odwrotnie, ale po prostu, żeby nie liczyć tak minus, plus, minus, plus, bo się można w tym trochę zgubić. W związku z tym ja sobie podkreślę te liczby ujemne, popatrzcie, minus szesnaście, minus szesnaście i minus osiem. Minus szesnaście i minus szesnaście to jest minus trzydzieści dwa i jeszcze minus osiem to jest minus czterdzieści, czyli ja je wszystkie zsumowałam, natomiast teraz sumuję sobie liczby dodatnie, czyli dwanaście plus dziesięć daje mi to dwadzieścia dwa. I teraz dopiero wykonam odjęcia. Pamiętajcie, to jest minus czterdzieści, czyli to jest liczba ujemna, a więc liczba długów. Macie czterdzieści złotych długu, ale dwadzieścia dwa w kieszeni. Jeśli to oddacie te dwadzieścia dwa złote, wówczas otrzymacie, że jeszcze długu trochę pozostanie. No pozostanie nam długu osiemnaście i wychodzi, że reszta z tego właśnie dzielenia to jest osiemnaście. Oczywiście, gdybyście chcieli sprawdzić, to jak najbardziej możecie podzielić ten wielomian, wykonując metodę dzielenia taką pisemną, czyli sprawdzić można jak najbardziej. Można to po prostu wykonać w ten sposób, że minus x do czwartej plus dwa x do trzeciej plus trzy x kwadrat plus cztery x plus dziesięć. Wszystko to możemy podzielić przez ten właśnie dwumian, który był na początku i zobaczyć, czy faktycznie dojdziemy do liczby minus osiemnaście. Jak najbardziej ten sposób jest również prawidłowy i można tak wykonać, natomiast czasami zadania mają napisane oblicz resztę bez wykonywania dzielenia i wtedy e, no, zadanie brzmiało bez wykonywania dzielenia, czyli wtedy po prostu trzeba podstawić a pod x. Jeśli chcecie, oczywiście podzielcie, sprawdźcie, czy na pewno wyjdzie Wam liczba minus osiemnaście. To jest dobre ćwiczenie, żeby wykonać i zobaczyć, czy tak jest. Natomiast ja w tej chwili przejdę do kolejnego zadania. Nie będę wykonywać tego sposobu. Jak macie ochotę, to sprawdźcie sobie. Teraz dla jakiej wartości parametru k wielomian taki jest podzielny przez dwumian x minus trzy? My wiemy, że on się dzieli, a jeśli on się dzieli, to zawsze reszta jest zerem. To musicie zawsze zapamiętać, że reszta w takim wypadku to zero. Czyli co to znaczy? To znaczy, że jak podstawię tę liczbę a, pamiętajcie zawsze ze zmienionym znakiem, czyli od trójeczki, to musi dać mi zero. No to tak też zrobię. Podstawię sobie trójkę pod wszystkie moje xy, które tu mam, czyli trzy do trzeciej minus wszystkie inne, przepisuję, k przepisuję, trójeczkę pod tego x, czyli trzy do drugiej plus cztery przepisuję, k przepisuję, x zamieniamy na trójkę i odjąć sześć. Co o tym wiem? No wiem, że to mam zerem. I teraz takie równanie jest do policzenia. trzy do trzeciej. trzy razy trzy razy trzy daje mi dwadzieścia siedem. Odjąć. trzy do drugiej daje mi trzy razy trzy, czyli dziewięć. dziewięć k. cztery razy k razy trzy to jest dwanaście. Oczywiście z literką k. Odjąć sześć równa się zero. Mam już takie równanie i teraz muszę wyliczyć moje k. No to teraz tak. Ponieważ tutaj nie ma drugiej potęgi, to zawsze robimy w ten sposób, że zostawiamy literki po lewej, a cyfry, które nie mają literek, przerzucamy na drugą stronę. W związku z tym minus dziewięć k plus dwanaście k daje mi trzy k.
Przerzucam dwudziestkę siódemkę, czyli mam minus dwadzieścia siedem. Przerzucam minus szóstkę, czyli mam plus szóstkę. Zapytacie dlaczego? Zmieniam znak, zmieniam znak, gdy zmieniam stronę. Ponieważ przeskoczyły na drugą stronę znaku równości, zmieniły swój znak. Czyli trzy k jest równe ile? Minus dwadzieścia jeden. Dzielę przez trzy i uzyskuję wynik k jest równe minus siedem. A więc dla jakiej wartości parametru k ten wielomian jest podzielny? Ten wielomian jest podzielny dla wartości k równej minus siedem. I teraz gdybyście chcieli zrobić sprawdzenie, znowu Wam dam pomysł na to, abyście mogli wykonać sobie takie sprawdzenie. To co robię? Otóż te minus siedem podstawię pod wszystkie literki k, czyli x do trzeciej, ale uwaga, jest minus. Minus i minus siódemka pod k podstawiona daje nam plus siedem x do drugiej. I teraz minus siódemka pod k, a jest cztery razy, czyli będzie minus dwadzieścia osiem x minus sześć. Jak to wszystko podzielicie przez x minus trzy, to znów powinno Wam wyjść bez reszty, bo jest powiedziane, czyli reszta zero będzie, że jest podzielny przez ten dwumian, tak? Tu macie zapisane, jest podzielny przez dwumian x minus trzy. Ale ja tego wykonywać nie będę, zostawiam Wam, jeśli macie ochotę sprawdzić sobie, to proszę bardzo, wykonajcie. Kolejne zadanie, którym zajmę się, jest sprawdź, która z liczb, i tu mamy minus dwa, minus jeden, jeden i dwa, jest pierwiastkiem wielomianu. No i co my już dzisiaj mówiliśmy? Ona będzie pierwiastkiem wielomianu, gdy będzie się dzielić bez reszty. A będzie się dzielić bez reszty wówczas, gdy podstawię sobie każdą z tych liczb i dostanę równe zero. Jeśli dostanę jakąkolwiek inną niż równe zero, wówczas ona nie będzie się dzieliła bez reszty. No to tak też sprawdzę sobie, czyli podstawię w od minus dwójki w miejsce każdego x po kolei. Pamiętajcie o zachowaniu wszystkich innych liczb, czyli dwójka razy minus dwójka pod x do czwartej. Jeśli z tym macie kłopoty, poszukajcie wcześniejszych filmów. Tam było, jak podstawiałam po kolei z pełnym tłumaczeniem. Tu już teraz nie tłumaczę, tylko podstawiam. Natomiast we wcześniejszych filmach na pewno jest tego, jest ten sposób wytłumaczony.
sześć razy minus dwa do potęgi drugiej. Przypominam tylko, że zawsze w nawiasie, jeśli jest liczba ujemna, żebyście się nie pogubili, bo jak nie napiszecie nawiasu, na pewno popełnicie błąd. Bo tak to już niestety wygląda, że popełnia się wtedy błędy. Ja tu może wycofam, bo ten minus jakoś brzydko mi wyszedł. I teraz policzę. I liczymy w tych kawałeczkach. Pamiętacie, do minusa wolnego, beznawiasowego bądź do plusa. O. I to są moje kawałki, w których cokolwiek mogę wykonać. No i znów mam sytuację taką. Minus dwa do czwartej. Minus dwa razy minus dwa razy minus dwa razy minus dwa daje mi plus szesnaście, bo cztery minusy to plus. szesnaście razy dwa daje mi trzydzieści dwa, czyli mogę tu napisać trzydzieści dwa. Teraz uwaga, minus dwa do potęgi trzeciej. Minus dwa, minus dwa, minus dwa. Mnożymy je. Daje nam to minus osiem. Trzy minusy to jest minus. Minus osiem, ale uwaga, razy minus trzy, co daje mi minus razy minus, da mi tutaj na pewno plusa i ile w tej chwili? No dwadzieścia cztery. I teraz tu mam minus dwa do drugiej. Minus dwa razy minus dwa daje mi plus cztery, razy minus sześć daje mi minus dwadzieścia cztery. Teraz plus razy minus daje mi minus, dwa razy dwa daje mi cztery i dwunastka wolna przepisuję, żeby jej gdzieś nie zagubić. Można pisać po znaku równości, można pisać pod spodem, tu już jak Wam jest wygodniej. No i teraz popatrzcie, plus dwadzieścia cztery i minus dwadzieścia cztery, ja mogę sobie to ładnie wykreślić. Będzie mi po prostu łatwiej e, wykonać to obliczenie do końca. trzydzieści dwa plus dwanaście, zobaczcie, ominęłam minusikową liczbę, dlatego że łatwiej po prostu mi będzie to policzyć, tak? Czyli trzydzieści dwa dodać dwanaście to jest czterdzieści cztery na plusie, odjąć czwóreczka, która jest na minusie, daje mi liczbę czterdzieści. Czy ona jest pierwiastkiem wielomianu? No nie, bo musi wyjść zero, żeby była pierwiastkiem wielomianu. Czyli pierwiastkiem wielomianu na pewno nie jest. Sprawdźmy W od minus jeden. Identycznie robimy, pamiętajcie, że zastępujemy x liczbą minus jeden. Czyli tak naprawdę można się dobrze tutaj wzorować przykładem, który był przed chwilką robiony i miejsce wszystkich naszych dwójek na minusie wstawić tym razem minus jedynki i będzie dokładnie to samo. No i Sprawdzamy. Minus jeden do czwartej daje mi jeden. jeden razy dwa to po prostu dwa. Minus jeden do trzeciej to jest minus jeden, czyli minus razy minus daje mi plus, plus trzy. Teraz mamy minus jeden do drugiej daje mi plusa, czyli będzie jeden. jeden razy minus sześć daje mi minus sześć. Plus dwa razy minus jeden daje mi minus dwa i plus dwanaście. Popatrzcie, dwójkę i minus dwójkę mogę sobie spokojnie wykreślić, ponieważ one są, jedna jest z plusem, druga jest z minusem, czyli one mi się ładnie zredukowały. Natomiast teraz trzy odjąć sześć to jest minus trzy i plus dwanaście daje mi dziewięć. Oczywiście mogłam zrobić to metodą plusy razem, czyli trzy i dwanaście to jest piętnaście, odjąć sześć to jest dziewięć, czyli ta też liczba nie jest pierwiastkiem tego wielomianu. W od jeden. Wszędzie podstawiamy teraz jedynki, czyli dwa razy jeden do czwartej, odjąć trzy razy jeden do trzeciej, odjąć sześć razy jeden do drugiej, dodać dwa razy jeden i dodać dwanaście. I ponownie wyliczamy. jeden do czwartej to jeden razy dwa to dwa. jeden do trzeciej to jeden, ale razy minus trzy to minus trzy. jeden do drugiej to jeden, razy minus sześć to minus sześć, dwa razy jeden to dwa i plus dwanaście do przepisania. No i co teraz? I teraz sprawdzamy, ile nam tu wyjdzie. Więc ja zliczę znów te dodatnie. dwa, cztery i dwanaście to będzie osiemnaście i trzy, sześć to jest dziewięć, osiemnaście minus dziewięć daje mi wynik dziewięć. Oczywiście sprawdźmy, czy na pewno gdzieś tutaj nie popełniliśmy błędu, bo oczywiście w takich działaniach najlepiej policzyć sobie na spokojnie, nawet na kalkulatorze, jeżeli nie jesteśmy pewni, czy takowy błąd się gdzieś tu pojawił, bądź nie, bo tego nie wiemy. I wtedy będziemy wiedzieli, czy jest dobrze, czy jest źle, bo może jednak coś zrobiłam źle. I teraz zobaczcie, co zrobiłam. dwa plus dwa to cztery, plus dwanaście to nie jest osiemnaście. Bynajmniej w moim liczeniu chyba nie. Czyli tu trzeba byłoby to wycofać. Oj. O, i napisać, że to jest szesnaście. Jeszcze raz sprawdźcie. dwa, dwa, dwanaście. cztery, dwanaście, szesnaście. Dobrze. Odjąć dziewięć to jest siedem. I teraz zobaczcie, najczęstszy błąd, specjalnie Wam pokazałam tutaj, jak można popełnić. Dlatego warto sprawdzić, czy yy, gdzieś w obliczeniach się nie pomyliliśmy.
Kolejny przykład, czyli nie jest pierwiastkiem wielomianu, jeśli wyszła siódemka. Sprawdźmy dwójkę, może żaden z nich nie będzie. No i znowu podstawiamy tym razem dwójkę. Dwa razy. dwa do czwartej minus trzy razy dwa do trzeciej minus sześć razy dwa do drugiej plus dwa razy dwa i plus dwanaście. No i sprawdzamy. I teraz zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No więc tak, W od dwójki to dwa do czwartej, dwa razy dwa razy dwa, szesnaście razy dwa, trzydzieści dwa, dwa do, do trzeciej to osiem i razy trzy to mamy minus dwadzieścia cztery, sześć razy cztery to dwadzieścia cztery, dwa razy dwa to cztery i dwanaście. I teraz znowu zrobimy zliczenie dodatnich. trzydzieści dwa i cztery, trzydzieści sześć i dwanaście, czterdzieści sześć i dwa, czterdzieści osiem. I uwaga, minus dwadzieścia cztery i minus dwadzieścia cztery, minus czterdzieści osiem. I wyszło zero. I teraz wracamy do pytania w zadaniu. Sprawdź, która z liczb jest pierwiastkiem wielomianu. A więc pierwiastkiem wielomianu jest tylko i wyłącznie z tych liczb, które tu były podane, tylko ta. Ta jest pierwiastkiem. To wszystko. Dziękuję.